Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie cztery tysiące złotych? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie dwa i pół koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci cztery złote na start i aż dwadzieścia procent bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę.
Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na Case Hagu się znajdujemy i stwierdziłem, że odwiedzę tutaj skrzynkę Drilla, albowiem jakoś tak przeoczyłem ją. No nie otwierałem jej zbyt dużo w ostatnim czasie, więc liczę, że teraz coś ciekawego tutaj uświadczymy. Microsoft Edge ma jakieś problemy, ale już się nawraca i zobaczmy, co z tej skrzyni, gdzie każda jedna kosztowała dwieście złotych. Ojejku. Ojejku, no dosyć duża czapa, sto dziewięćdziesiąt złotych kosztują trzy takowe skrzynki czy jedna, bo to jest dosyć duża różnica. E, dosyć, dosyć duża różnica, bo jeżeli płacimy za to, o kuźwa, to jedna kosztuje sto dziewięćdziesiąt? No to jest potężna dupa, to naprawdę, naprawdę kicha się tutaj dzieje, nie, nie, nie da się tego ukryć w żaden sposób. Oj, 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 dobra, trzeba iść na batelki, trzeba iść na batelki, tylko najpierw sobie popatrzę jeszcze, jak ostatnie batelki tutaj nasze wyglądały. Okej, mamy wygranego Underdoga, eee, Underdoga mamy wygranego, okej, no to możemy sobie klasyczkę jak najbardziej tutaj zarąbać, pozwolę sobie może, może bym coś jeszcze tutaj spieniężył, może bym coś spieniężył, żeby troszkę budżetu było więcej na jakąś naprawdę mocniejszą batelkę. Pozwolę sobie coś takiego tutaj uskutecznić, cyk, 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 cyk. I jeszcze te noże tutaj pozwolę sobie wypędzić, jak najbardziej, czemu by też nie. I proszę Państwa, case battle w takim razie, stwórz battle. Dodajemy skrzynię i ja robię prostą batelkę, tak? Mamy dwadzieścia trzy koła, więc sortuję sobie tutaj po cenie i zacznijmy sobie od czegoś, czegoś ciekawego. Cyk, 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 cyk. dwadzieścia trzy tysiące. No coś tak za piętnaście myślę, że mogę zrobić na klasyku.
Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie mają trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako.
trzynaście, czternaście i kończymy Candy Shop. To jest dobra skrzynka. To jest dobra skrzynka, to mi się podoba. Na klasyku na dwa na dwa lecimy. Taki jest cel, idę oczywiście do C T i miejmy nadzieję, że z moim teammateem, którego wybiorę osobiście, nie daję tutaj losowego, a będzie nim bot, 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 niech będzie Isamu. Bot Isamu. Zobaczmy, co tutaj może nas czekać. Miejmy nadzieję, że albo ja, albo mój teammate będziemy trafiali jakieś ciekawe rzeczy. No teraz niby trafiamy lepsze od oponentów, no ale umówmy się. No kuźwa. No dobra, no to już chyba zrozumieliście, że nie są to najlepsze rzeczy, jakie można trafić w tej batli. Jeżeli chłopcy trafia Karambita Tiger Tootha za jedenaście koła, no to teraz musimy spiąć dupsko i naprawdę tutaj dosyć mocno wrócić. Ale spokojnie, jeszcze tutaj możemy zobaczyć trzynaście skrzynek przed nami, więc będzie sposobność, będzie okoliczność, by jeszcze tutaj jakoś wrócić. Jest Royal trafiony u mnie. Do trafienia najlepsze może być tutaj Gamma Doppler, Bajonecik, więc no... Ojejku, już ten klasyk to już totalnie bez szału. trzy tysiące czterysta. No, lepszy rys niż nic, ale z drugiej strony, no jak chłopcy trafią normalnie Tiger Tootha, no to czajcie, o co chodzi. Kolejny Royal u nas, tym razem bota Isamu. Również Gamma Doppler, bajonet do trafienia. Ursus Doppler za trzy kółka, dokładnie tak, w porządku, w porządalu. Tracimy tylko albo aż cztery tysiące, no ale tutaj kolejny Tiger Tooth dla naszych oponentów. Tym razem jest to Flip Knife Factory New o wartości dwa i pół tysiąca złotych. Teraz dwa Glocki i to tylko świadczy, jak bardzo beznadziejne było to rozdanie, skoro te dwa Glocki tutaj, no cóż, wykazały się jak się wykazały. Kolejna kwestia to są Oj, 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 dwa Falcony, dwa razy Falcon Lore, no niezbyt dobrze, tracimy siedem koła, no ale spokojnie, jeszcze pięć skrzynek, dwa razy Eye of Horus, takie same praktycznie, takie same C Z-y jeszcze, co to za skrzynia w ogóle? Ale mocny remis, dobra, dwa razy Gut Knife u nas, troszeczkę nas to zbliża, no nie oddala na pewno, no ale still, sześć tysięcy na robienia i trzy skrzynki. No i wypadałoby, oj kurde, wypadałoby, żeby coś tutaj ciekawego się pojawiło. Czyżby Royal? Dwa razy Royal, to może być dla nas szansa, do trafienia tutaj może być coś ciekawego. Gamma Doppler Face trójeczka, okej. Jest jeden takowy, jeden Huntsman i to nas powinno dać na prowadzenie. Dokładnie tak też się dzieje, trzy tysiące przewagi teraz po naszej stronie. Nie spierdzielmy tego, jeszcze jeden Royal w skrzyni, gdzie nawet Meduza za czternaście koła do trafienia, więc tu może być ciekawie. Są cool minty, dobra, za sześć tysięcy mamy naprawdę mocną zaliczkę, dziesięć tysięcy złotych, czy będzie nasze? Będzie nasze, bo jeszcze Skeleton Marble Fade za sześć tysięcy na sam koniec i to mi się podoba, no z botem i samu potężnie wjechaliśmy i potężnie rozjechaliśmy. O to tutaj chodziło, to mi się podoba, pozwolę sobie opędzlować niektóre te itemy, dokładnie to te za szesnaście tysięcy, no i cudownie, i profit jak się patrzy, tak na dobrą sprawę sprzedałem za tyle, ile tą battle stworzyłem, a zostaje jeszcze z Butterflyem za dwanaście i z kilkoma skinami, więc naprawdę, naprawdę potężnie. E, dobra, weźmy sobie tutaj coś jeszcze dupnijmy, ale ordozę sobie otworzę. To jest skrzynia, która bardzo często zabiera, która bardzo często nie zachowuje się tak, jak zachować się powinna. E, no teraz na przykład trzy stówy tracę, co nie jest aż tak źle, bo mogę trafić Digla za sto osiemdziesiąt e, i no czy taką A W P Wildfire i się pożygać, jak na nią patrzę. Chociaż dobra, ona akurat pięć stów kosztuje, więc to jeszcze nie jest aż taki dramat. Posejdonik Boży? No i Shadowki, Lorki, ale one, no, no czajcie o co chodzi. Czajcie o co chodzi, dobra. Znowu te Shadowki mi da? No pożal się Boże, naprawdę, siedemset trzydzieści złotych, sto pięćdziesiąt na minus. Bowie Lore, okej. Okej, tysiąc trzysta, dobra, to jest fajne pięć stówek, przytulimy i jak najbardziej idziemy dalej, bo co tu po nas? Skrzynia Owl. Ona bardzo często nie oddaje. To jest skrzynia, której tak na dobrą sprawę bardzo nie lubię otwierać, okej, bo ona bardzo często zabrała. Raz przejeżdżałem na niej jakieś absurdalne ilości pieniędzy, więc naprawdę nie polecam, ale mamy meduzę! Albo będzie Royal? Będzie Royal, dobra, rzutem na taśmę mamy Royala i to może być od Talona Tiger Tootha, więc ta meduza, no nie byłaby najgorsza tutaj, ale dobra, zobaczmy, to może być nawet A W P Dragon Lore za naprawdę dużo siana. Ej, będzie ten talon. No mówiłem, że ta meduza nie najgorsza, ale dobra, ze skrzyni za tysiąc trzysta, przytulić takiego talona za pięć dwieście. Jest dobrze, jest przyjemnie i o to tutaj chodzi. Jeszcze bym sobie walnął jakąś case battle, tylko że tym razem skosztowałbym tutaj trybu share, wezmę sobie Jokerka może i weźmy sobie pięć takowych skrzyneczek. Ups, pięć, nie sześć, dokładnie, tak Houston. trzydzieści sześć to, ojejku, no minimalnie nas nie stać, więc tutaj delikatny borrow musi wlecieć, dosłownie delikatny. I weźmiemy sobie na trzech graczy na szerku, let's go. Zobaczmy, co tutaj może się wydarzyć. Dodajemy bota Nope'a oraz bota Bułę. No i jak ktoś nie wie, tryb share jest to taki tryb, gdzie wszystko leci do jednego wora. W związku z czym, czy trafimy my, czy trafią nasi oponenci, i tak cieszyć się powinniśmy. Czy żeby Pandora's Boxy? Bang! Let's fucking go! czterdzieści pięć koła na samym starcie. Bardzo, bardzo sowicie. No i jeszcze jeden taki royal by się co najmniej przydał. Bardzo dobre otwarcie, skeleton za ósemkę. No jest milusio, tak? Musimy tutaj trafić siedemdziesiąt tysięcy. Na chwilę obecną mamy prawie że sześćdziesiąt, więc no już niewiele brakuje, ale dwie skrzynie, jeszcze się to da spierdzielić, więc jeszcze się nie cieszmy. No właśnie, no właśnie, już się zaczęło fenomenalnie.
A później coraz gorzej. Royal? Jest Royal i są Vice'y. To może być coś dobrego. Proszę, no ten... Te Pandora's Boxy będą cudowne. Mamy Pandora's za czterdzieści pięć razy dwa w jednej batli i to jest bardzo duży plus. Jak na szerka to jest gigantyczny plus, bo trzynaście tysięcy z jednej takiej batli na szerku, no to jest genialny wynik, nie bójmy się tego zauważyć, nie bójmy się tego powiedzieć. No i jestem mega zaskoczony, jakby na to nie patrzeć, bo Shell, wiecie, to jest ciężki tryb, to jest bardzo ciężki tryb, bo on często lubi zabrać, to raz, a dwa, że jak oddaje, to jakoś kokosów może czasem nie oddać, no nie? A tutaj naprawdę mocno oddało, przyjacielu. Jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz kliknąć sobie tu w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, wizy, bliki, PayPale, PaySafe, skiny i tak dalej i użyj koniecznie kodu fijako, albowiem, jeżeli nie chcesz nic wpłacać, co w pełni rozumiem, bo to jest większa szansa, że stracisz, jest bardzo mała szansa, że jakkolwiek wyjdziesz na plus, nie chcesz wpłacać, w stu procentach rozumiem. Tak czy siak, jeżeli nie wpłacasz, otrzymasz cztery złote totalnie na start, żeby sobie, wiesz, potestować coś, odebrać, spoko. Natomiast jeżeli już podjąłeś taką decyzję, nie zachęcam, aczkolwiek jeżeli podjąłeś taką decyzję, no to z tym kodem otrzymasz dwadzieścia procent więcej, więc chciałeś wpłacić tysiaka, masz tysiąc dwieście. Myślę, że spoko o tym wiedzieć. Tak samo jak spoko wiedzieć o trwających obecnie aż czterech rozdaniach. Tak, dorzuciłem ostatnio takiego Huntsmana i już tutaj on trwa naprawdę, naprawdę niedługo i już tutaj kilka pierwszych graczy się połasiło, by wziąć tutaj udział, by spróbować swojego szczęś-, szczęścia. Tak czy siak to są prezenty, które możesz odebrać przy wpłacie. Jeżeli z kodem fijako, to jest bardzo ważne, bo z kodem fijako, jak wpłacisz trzynaście złotych, to bierz udział w rozdaniu na takiego Tiger Tootha. Jak wpłacisz dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, to bierz udział w rozdaniu na tego, na tego Huntsmana, na tego Tiger Tootha i na te Driver Glovesy. A jak wpłacisz cztery dychy, to bierz udział we wszystkich czterech rozdaniach. Więc myślę, że spoko o tym wiedzieć. Dla każdego coś dobrego. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że się podobało, że łapkę w górę zostawisz i widzimy się klasycznie już jutro. Do następnego, trzymaj się, strzała!